Anna Grygierek, burmistrz Strumienia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
To ja od razu mam pytanie. Parytety w samorządach są?
Fajnie by było, jakby były. Nadal jednak jest mało pań w samorządach, ale myślę, że głównym problemem jest to, że się mało pań decyduje startować, bo mieszkańcy są otwarci na to, że wybierają kobiety i na radne, i na burmistrza. Zresztą ja sama pełnię od kilkunastu lat już tą funkcję.
No myślę sobie, że trudna praca też, bo państwo są w takim położeniu między młotem a kowadłem. Z jednej strony bardzo blisko mieszkańców, z drugiej strony no, zależni od decyzji też rządowych i trzeba wypośrodkować oczekiwania i możliwości.
Myślę, że jak to mówią, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Natomiast na pewno jest to praca, która daje bardzo dużo satysfakcji i też to, że możemy reagować bezpośrednio i współpracować tutaj z mieszkańcami w wielu płaszczyznach.
Pani była dzisiaj też panelistką w panelu bardzo ważnym dotyczącym cyfryzacji urzędów, informatyzacji też systemów urzędowych, tak żeby nam było łatwiej załatwiać różne sprawy. Myślę sobie, że to spośród wielu wyzwań jest takie wyzwanie, które w perspektywie pewnie kilkunastu lat, ale jest bardzo realne do zrealizowania.
No myślę, że szybciej. Szczególnie w ostatnim czasie te działania nabierają tempa. No i tutaj oczekiwania ze strony społeczeństwa są również bardzo duże. Nawet patrząc na dane, ile osób korzysta z internetu, ze smartfona, ile osób się loguje codziennie do kont internetowych w bankach, pokazuje, że te potrzeby są bardzo duże i to już nie może trwać kilkanaście lat, tylko naprawdę muszą być to podjęte jak najszybsze działania, takie dynamiczne wręcz. No a też to, co się dzieje w tej chwili na świecie, powoduje, że tutaj, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w sieci, jest to taki bardzo ważny temat i tutaj, jeżeli chodzi o samorządy, to z jednej strony też przygotowywanie oferty pod kątem tych usług, żeby była jak najlepsza, ale również też kwestia takiego uświadamiania mieszkańcom, jak ważne jest przestrzeganie podstawowych zasad w korzystaniu z tej sieci.
W Strumieniu już załatwimy jakieś sprawy przez internet. Na przykład gdybym się chciała umówić do urzędu właśnie w Strumieniu Miejskiego, to dam radę przez internet zarezerwować wizytę, czy jeszcze kilka miesięcy na to poczekamy?
Urząd w Strumieniu jest tak wyjątkowy, że mieszkańcy wszyscy przychodzą i z reguły od razu są załatwiane wszystkie sprawy. Jesteśmy niewielką gminą miejsko-wiejską, więc na ten moment nie wprowadzamy elektronicznych rezerwacji terminów i zawsze staramy się być otwarci na mieszkańca. Możemy sobie na to pozwolić, dlatego że gmina jest niewielka, ma 13,5 tysiąca mieszkańców, jest miasto plus sołectwa, no i wszyscy się tak naprawdę znają.
Ale rozumiem, że przed takimi małymi miastami, miasteczkami, bo to o tym dzisiaj mówimy podczas drugiego Forum Miasteczek Polskich, też ta cyfryzacja jest dla nich czymś, czym powinni się już teraz zainteresować.
Tak, jak najbardziej, bo chodzi o to, że przyjście do urzędu to tak naprawdę to powinna być ostateczność.
No, żyjemy w takich czasach, że presja czasu każdego ściga i jeżeli mamy do wyboru, nie wiem, spędzić czas z rodziną, z dziećmi, no to wolelibyśmy go spędzić z rodzinami, a do tego urzędu no iść wtedy, kiedy już jest taka potrzeba, więc wszędzie trzeba robić tak, żeby jak najwięcej rzeczy dało się jednak załatwić elektronicznie.
Myślę sobie, że takie forum jak to, w którym uczestniczymy dzisiaj, jest też dobrym polem do wymiany doświadczeń właśnie i uświadamiania w tym zakresie, że mały urząd, nie nieważny, to też musi być urząd mocno scyfryzowany.
Tak, no w tej chwili wszyscy w wielu dziedzinach, nie tylko w urzędach, ale przede wszystkim w prywatnych firmach, już tutaj, jeżeli chodzi o tego typu usługi, są już bardzo szeroko rozbudowane. Natomiast mały urząd, ale tutaj mieszkańcy są bardzo mobilni, pracują i też chcą jak najbardziej mieć tutaj dostęp do wielu usług w formie elektronicznej.
Cyfryzacja to, tak jak mówiliśmy, jest jedno z wyzwań, ale tych wyzwań jest więcej. Co według Pani jako burmistrz jest największym wyzwaniem dla samorządów mniejszych i większych miast na tej perspektywie najbliższych 2 lat?
Myślę, że wszyscy w tej chwili mówimy o bezpieczeństwie energetycznym, no i niezależnych źródłach po prostu prądu, no i też jeżeli chodzi o zabezpieczenie danych, bo to też tu zresztą tutaj było wielokrotnie podnoszone, że tak jak się mówi o zarządzaniu kryzysowym, mówi się o kwestii bezpieczeństwa, to nie tylko mówimy o kwestii bezpieczeństwa militarnego, ale również właśnie tych danych i tutaj cyfrowego.
I w tym kontekście myślę, że dobrze takie wydarzenia jak dzisiaj, żeby odbywały się jeszcze częściej.
Jak najbardziej trzeba rozmawiać i szukać rozwiązań. Mało tego, takie spotkania mają też na celu, żeby się na chwilę zatrzymać, bo każdy z nas goni, każdy ma z nas jakieś tam swoje problemy i czasami umykają rzeczy te najważniejsze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.